Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget EU15. Na początek podziękowania dla wspierających i przechodzimy do odcinka. Nagrywam go od razu po live'ie. Dzisiaj wam powiem, że jestem strasznie nieogarnięty, co na live'ie kto był, kto widział. Także mogą <laughs> się dziać różne dziwne rzeczy, ale no mam nadzieję, że coś jeszcze uda się dzisiaj wyklikać. I tak, co do setnego poziomu, bo były pytania, będzie setny czy nie będzie? Nie wiem, zobaczymy. Ogólnie grzybków na ten moment zostało mi 400, także spróbujemy jeszcze coś podziałać, aczkolwiek z tym setnym myślę, że raczej ciężko. No dobrze, przejdziemy sobie do lożków. Stan lożków wygląda aktualnie tak. Tu piątka, tu ósemka. I pokażę Wam oczywiście, jak to wygląda na SF Toolsie, czyli zaczynamy sobie od strumienia lawy, potem toksyczne drzewo, strumienie lawy, toksyczne drzewo i tak troszkę na zmianę. Także procenty wyglądają tak. No i zaczynamy sobie klikać przeciwników. I tak, najpierw tygrys, piąty przeciwnik, za którego oczywiście poleci Epic. Także miejmy nadzieję, że coś fajnego. Jest pasek, jest to pasek nawet spoko, bo na 3 cechy, więc mogę sobie wziąć. Pancerza też ma ciut więcej. Czy będzie 25% redukcja obrażeń? Jest, wskoczyła, także fajnie. Sobie od razu zamienię i możemy klikać dalej. Czyli teraz rosiczka bagienna. Klikamy dalej. Kolejny klucz do lochu, przypomnę, tylko jest na poziomie 95, więc generalnie no troszkę, troszkę daleko. Ale no dobra, zobaczymy, może akurat się uda. Teraz mamy dwóch przeciwników z toksycznego drzewa, także próbujemy. To już procenty troszkę mniejsze mogą być. I co? 75 poziom udało się przebić. Także pupile już mam generalnie złapane, tam na live kilka udało się też złapać. Zaraz do pupili też przejdziemy. Wam pokażę, jak to wygląda. I w sumie to ja się jeszcze nie przebierałem jakoś bardzo. Czekajcie, ile miałem tutaj tych procent na nich? 3% na tego goryla było, teraz pewnie około 4. Więc tego goryla jeszcze sobie zróbmy. A co do gremlina tego 10, no to myślę, że z nim sobie chwilę poczekamy. O, akurat to podejście, które tutaj przerwałem, to było wygrane. I teraz przed gremlinem bym sobie wymienił po prostu jakiegoś jednego epiczka na przykład. O kurczę, no taka brońka by siadła, ale no niestety się nie udało trafić. Także jednego epika bym chciał wymienić, żeby podbić sobie troszkę szansę na wygraną. I kurczę, na razie leci wszystko nie to, co potrzeba, nie? Także generalnie masakra. Masakra, masakra, ale no próbujemy. 300 grzybków jeszcze zostało. Dobra, troszkę w sklepie tutaj poszukałem itemów. Ostatecznie kupiłem tylko taką broń zwykłą plus 18. Aczkolwiek mogę trafić też sobie lepszą tam obrażeń pod 30, ale z reguły jak były jakieś obrażenia 30 więcej, no to było pod zręczność, cały czas ta zręczność, więc nie wiem o co chodzi, ale no miałem pecha, nie trafiłem. No ale teraz tak czy tak potrzebuję trafić sobie oczywiście klejnocik na... O, Święty Graal, to też się przyda właśnie pod szukanie klasera. Ale potrzebujemy trafić klejnot na inteligencję, także to sobie właśnie szukamy teraz, zobaczmy, czy da radę złapać jakiś. Ok, poleciał. Fajnie, że nie kosztowało to nie wiadomo ile grzyba. To sobie sprzedajemy, to sobie sprzedajemy.
Troszkę też statystyki mogę sobie kliknąć nawet. Tylko golda troszkę mam tutaj przyoszczędzone. No i zobaczmy teraz, jak to wygląda procentowo na tego gagatka, gremlina ostatniego. I z niego poleci epic, więc jakby tutaj poleciał jakiś dobry epic. Nie taki, który wymieniałem przed chwilą, tylko jakiś taki faktycznie sensowny. Nawet może być bez slota, bo zaraz jest kowal, więc generalnie no problemo. I zobaczcie, jak mi fajnie podrosły procenty. Nie wiem nawet z czego do końca. Czy to z tej broni tylko, ale dobra, nie będę narzekał. Także żywiołak ognia, lecimy z pierwszym ziomeczkiem. I uwaga, uwaga, w tym momencie dokładnie 200 grzybka zostało do końca, także to jest mega mało ogólnie, więc o setnym poziomie to ja mogę sobie pomarzyć dosłownie. Ale no co, 90 któryś pewnie się uda jeszcze zrobić. 91 siedzi, kowal odblokowany. Na wulkanicznego olbrzyma ile było procent? 3,38 i potem na smoka mamy 2,20 coś, czyli no generalnie tego i tego by trzeba było sobie kliknąć, nie? O, 92 poziom. Ze smoka powinien być 93, może 4. Coś takiego, więc generalnie spoko. O, właśnie wiedźma też jest w ogóle. Tutaj mamy co za itemek? Tak, 88. Właśnie, w gabinecie magii w sumie dawno nie szukałem itemów sobie. 88 cech. No tutaj byłoby dobrze zrobić sobie slota. Ale no generalnie wam powiem, że troszkę ciężko może być. 25 grzyba, to teraz chyba wolę wydać chyba nabicie się po prostu, bo to jeszcze klejnot bym musiał ogarniać i tak dalej, więc jakby to nie jest na mój budżet na ten moment. Więc chyba po prostu ładuję sobie golda w statystyki i próbujemy tego ziomka zarobić na 2%, liczę po prostu na farta i tyle. Olbrzymi smok 2,20 to 2,30%. Zobaczmy, 180 grzybków do końca. No jak on padnie, to resztę sobie dobiję już z awki na pewno, bo 10 przeciwnika pewnie bym nie był w stanie pokonać, jeśli tam przed chwilą na tym skanie się nam nie wyświetlał w ogóle, więc to raczej nie ma co. No i co, no kwestia farta, no. Zobaczymy, co się uda. Jakby się udało jeszcze ten kolejny loczek odblokować, to byłoby super, no bo wtedy by ten setny może nawet wleciał. Ale no zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Grzybków 125. No nie jest kolorowo, nie jest. Ale sobie klikamy. Mam nadzieję, że olbrzymi smok nie zepsuje mi planów. Olbrzym. To się wszystko łączy. Olbrzymi smok, olbrzym idzie. Matka jedyna, Buxton mnie znalazł po prostu. Ale dobra, udało się. Udało się pokonać olbrzyma. Już myślałem, że olbrzym mi tu zepsuje odcinek, ale jakoś daliśmy radę. Dobra, dokończyłbym sobie na pewno tutaj to zadanko, które mam rozpoczęte. Zobaczmy, ile tutaj wleci expa z tego. Nie jakoś turbo dużo ogólnie. 200 tysięcy, ale to było za 7,5 ławki, także nie jakoś turbo dużo. Tu jeszcze mam 8 piw. Kurczę, no to kolejny rok jeszcze odblokuję sobie. Dobra, chodźmy jeszcze do pupili. Jak chodzi o pupile, tutaj mamy ogień, dobra, czyli z ognia bym mógł zrobić kolejne środowisko.
Okej. To zróbmy sobie, no tą wodą na przykład pokonajmy sobie, o tak o. I teraz ogień mogę sobie podkarmić tak. I to bym sobie wbił 94, czy nie? Może ciut brakować ogólnie. Nie, jednak się udało. Dobra, to 94 poziom się udało dobić jeszcze ze środowiska, więc fajnie, bo z kolejnej wyprawy poleci więcej właśnie expa. Dobra, i udało się 95 dobić. Kluczyk od razu poleciał razem z biciem 95 poziomu. Ogólnie wam powiem, że z tych wypraw bardzo fajnie lecą te klucze, więc to akurat nie można narzekać. Piwek mi zostało jeszcze tyle. W sumie mogę sobie już tutaj wypić, żeby na pewno wiedzieć, że tutaj piwo na awkę mam. No i co? Kolejni przeciwnicy, 132 poziom Yeti, więc jego robimy bez problemu. Czarny upiór 140, więc raczej też powinien sobie tutaj paść. Poziom 96. No spróbujmy jeszcze tego Drogora sobie zrobić, bez sprawdzania SF Toolsa. Byłby poziom 97, więc już całkiem, całkiem spoko. No i zaraz będzie trzeba SF Toolsa odpalić, bo ten Drogor też już tutaj nie chce paść, grzybków 55. No więc sytuacja jest troszkę kryzysowa, bym powiedział. Dobra, to czas na SF Toolsa koniecznie. Zobaczmy, jak to wygląda. W takim razie. No bo tutaj też mogę teoretycznie jakiegoś epiczka sobie poszukać, czy coś takiego, ale no zaraz zobaczymy. 2%. A. O i typowo, znowu. 97 poziom. Znowu jak sprawdzę SF Toolsa, to jakiś przeciwnik padł. Dobra, czyli było na niego tutaj 2%, tak? Jak dobrze widziałem. Tak mi pingwin chyba wykręcił. Ok, 2%. Ogólnie to jest do klikania. Prawie mam 98, czy to dobiję z arenki? No to jest prawie 100 koła expa z areny, chyba tyle teraz nie dostaję, jak się nie mylę. O, po 8000, także nie, tu bym musiał sobie zrobić jakiegoś questika. Ja sobie zróbmy jednego questa, żeby 98 dobić. Ewentualnie w sumie mógłbym też z ABA WW wykręcić. I w sumie może to też nie jest głupie. Przekręćmy sobie ABA WW, dostanę dosyć sporo golda. Czy akurat poziom wbije, to nie wiem, zobaczymy. 50 na 50. A i tutaj itemki właśnie muszę teraz rozmontowywać, żeby sobie ogarnąć surowce pod ulepszanie itemów. No i kurczę, może zaraz coś tu jeszcze ogarniemy na ten setny poziom, zaraz zobaczymy. Dobra, 98 z koła się udało wbić. Także to akurat zgodnie z planem, troszkę grzybów z koła się zwróciło. I mam generalnie 400 tysięcy golda. Więc to zdecydowanie trzeba ładować w jakieś statystyki. Pytanie, czy nie mogę trafić na przykład jakiejś broni fajnej, plus 50 obrażeń, no właśnie, plus 54. I widzicie, znowu jest plus 50 obrażeń, siła, zręczność, siła, zręczność, cały czas, albo jedno, albo drugie. To jest zręczność z wytrzymałością, więc no generalnie cuda na kiju można powiedzieć. Plus 63, no patrzcie tą broń. I zręczność, nie? Nawet ze slotem jest.
Ojeju, jeju. Dobra, 36 pod siłę znowu. No i tak to właśnie wygląda. Robienie zakupów w tej gierce. No ale cóż poradzić, cóż poradzić. 4, 5, 490, to mam plus 30 pod wytrzymałość. Okej. No to bym musiał sobie nowego gemika na pewno znaleźć pod to. No dobra, mogę wziąć, ale jeszcze chwilkę poszukam. Z jedna, dwie bronie sobie zobaczmy. Tutaj pod siłę. Ale raczej Lipton będzie, raczej Lipton. Dobra, zostawiamy sobie tak, bo zostało grzybków 15. Także bez szału właśnie. No i dobra, ładujemy sobie w statystyki na pewno. Dajmy sobie do 300 tysięcy inte póki co. Dobra, troszkę nawet za dużo. Teraz wytrzymałość sobie doładujmy do tak 180. Bo wytrzymałość troszkę tańsza, więc można ciut więcej. Dobra. I szczęście. Szczęście trzeba podbić, no bo druid klasa pod szczęście troszkę jakby nie patrzeć, więc szczęście się na pewno przyda. To sobie podbijmy troszkę do 130. Dobra. I pytanie, kogo my teraz w lożkach mamy? To był, niech no tylko sprawdzę, zwiadowcy to są teraz, okej. Zwiadowcy, no to by się przydało troszkę podbić jeszcze zręczność, zwłaszcza że jest po 40. Także no te 30 koła może dajemy w zręczność. Nie jakoś turbo dużo, nie jakoś mało. Może nawet troszkę mniej. Dobra, do 500 podbijmy to sobie tą zręczność. O, tak, o właśnie. Tutaj do 1200 dobijmy, tutaj do 2,5 damy radę dobić, wytrzymałość. Dobra, jakoś tam siedzi. No i co, i zaryzykowałbym. Tutaj jednego gema sobie mogę skipnąć jeszcze. Też na wytrzymałość. Masakra, masakra. 140. No dobra, zobaczmy. O kurde, teraz jestem w ogóle tank druid. To chyba nie odda. To nie ma prawa oddać. Ale dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jak są procenty na tankowatym druidzie. Aczkolwiek to chyba się nie uda. Wszystko przez tego olbrzyma, myślę. On tam nachachmęcił, grzybków sporo ode mnie wyciągnął. I teraz brakuje. No właśnie, no nie, no takie proporcje to w ogóle nie ma sensu, tak żeby musiał coś wykminić innego. Dobra, i skończyło się na tym, że stwierdziłem, że muszę troszkę grzybków dokupić, także kupiłem za 4 dyszki, nie jakoś turbo dużo, ale myślę, że powinno wystarczyć, zaraz zobaczymy. Chwilkę tutaj w sklepie rolowałem, trafiłem takie rękawice, więc je sobie oczywiście weźmiemy na 3 cechy, te sobie rozmontujemy. I generalnie fajnie byłoby trafić sobie jeszcze jeden gemik na Intę. O, super, super, super. W końcu coś pode mnie leci. I tak, to dajemy sobie tutaj. No i gema tutaj zamienię tego z tym. No i nadal mamy wytrzymałości więcej, aczkolwiek to jest już bardziej wyrównane.
Plus możemy teraz jeszcze sobie pójść do Kowala, może coś da radę ulepszyć. Panie Kowalu, co tu mamy za ciekawe itemy? Pas jest spoko, no i to w sumie z ulepszeń tyle. Także zobaczmy, czy te jakieś tutaj małe rotacje coś w ogóle nam dadzą. No jak widać troszkę to dało, mamy tutaj na śnieżnego lwa 6,6% i potem na aligatora 2,8%. No spróbujemy oczywiście to sobie przeklikać. Mamy 120 grzybków jeszcze, tyle zostało. Także no w sumie jeszcze możemy coś sobie kliknąć nawet tutaj, w inteligencję. Niech idzie. Na pewno tego pierwszego bym chciał sobie kliknąć teraz. Czekajcie, to jest ten? Nie, to nie ten loszek w ogóle. Dobra, także próbujemy. Teoretycznie 120 grzybka powinno starczyć na tego i tego. Także mam nadzieję, że nie będę miał dużego pecha i uda się dwóch chłopów pokonać. Pierwszy już padł, 99 poziom i po kolejny właśnie będzie ten setny, także byłoby spoko. Podbijmy sobie jeszcze statystyki, żeby tutaj wszystko było idealnie perfekto. Tiruriru. Tutaj portal odblokowany, spoko. Ale no tą stówę, kurczę, trzeba dobić. Nie dać się olbrzymowi. Olbrzym już wystarczająco namieszał. Mroźny aligator. No zobaczymy. 90 grzybka na aligatora. Więc jakiś zapas jest. Dobra, setny. Jest setny poziom. Nie wierzyłem, że się uda, ale się udało. Co prawda to kupiłem te 150 grzybka, ale no mimo to myślę, że ładnie. Setny poziom się udało. Szczęście w miarę przypisało. Na to, co trollowałem, to naprawdę jest dobrze. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Dobra. No i co jeszcze? Awki mamy troszkę do zrobienia, także to sobie dokończymy. Pupile mamy do atakowania, także sobie zróbmy walkę pupili. Na pewno teraz bym sobie chyba zrobił ogniem walkę, tak myślę. Zróbmy sobie. Pyk, wygrana. Jak będzie przegrana, to dajemy na przykład ziemią. Tutaj też przegrana. No i mrokiem, no akurat też przegrana. Także tutaj się nie powarciło. Dobra, dokończmy sobie tutaj tą wyprawę. Być może będzie 101 poziom. Zaraz się przekonamy. Czy będzie poziom 101? Nie ma poziomu 101, troszeczkę brakuje, ale jest za to klucz do toalety, więc to akurat jest bardzo fajna sprawa, bo mogę sobie wrzucić już dzisiaj jakiegoś epika. Także epika sobie wrzucę. Może tego, bo jest tańszy, bo chyba jego nie będę podmieniał. Chociaż to jest w sumie też gemik na wytrzymałość, więc mogę w sumie podmienić. Dobra, to jednak podmieniamy, a wrzucamy tego najtańszego. I tu będzie do rozmontowania. To sprzedajemy, to sprzedajemy. I dobra, brakuje 100 expa, no z akademii tutaj nie da rady tego dobić. Tutaj tak troszkę skaczę po tym wszystkim, ale jak chodzi o twierdzę, to też są już surowce, więc to też jest spoko. I dobra, dobijamy sobie poziom 101, tak myślę.
No i teraz generalnie najlepiej byłoby sobie poszukać jakiejś nowej brońki, mi się wydaje. Najlepiej na inteligencję. Bo tej wytrzymałości troszkę za dużo, jestem tankiem, a nie druidem. Dobra, poziom 101. Portal w gildii, no mogę sobie kliknąć, ale tak naprawdę te portale dzisiaj to tak bez strzału i tak się nic tutaj nie da rady zdziałać. Więc to. Oblukajmy sobie, czy nie potrzebuję na coś grzybków jeszcze na zarządcę areny by teoretycznie się przydał, ale no to jeszcze by musiał dobić 4 poziomy, więc to jest troszkę sporo. Tutaj 35 awki zostało. Więc co? Próbuję szukać chwilkę broni, zobaczymy, czy coś jeszcze uda się kliknąć w tym odcinku. Dobra, i po chwili szukania trafiłem taką brońkę pod inteligencję, więc jest git, plus 45 średnich, więc jest git, rozrzut większy niż mam aktualnie, więc też jest git. Jedyne co teraz potrzeba, no to oczywiście klejnocik i w sumie nawet na wytrzymałość od biedy by uszedł, bo to też by wzmocnił moje procenty, aczkolwiek na no dobra, damy tą wytrzymałość ewidentnie dzisiaj. Musi być mój druid tankiem. 56 grzybków jeszcze mi zostało. No teraz mam troszkę więcej tej inteligencji, więc no nie jest najgorzej. Ale no głównie tutaj chodziło o te obrażenia, 45 średnich więcej, także to może pomóc. I zobaczmy sobie prawdopodobnie ostatnie albo przedostatnie sprawdzanie Seftulusa dzisiaj. I mam 1,16%, naprawdę aż tak mało? 1,16 0,15. Okej, to tutaj przyznam się, że liczyłem na więcej. Ale no 50 parę grzybka mamy, więc tak naprawdę możemy sobie to próbować jeszcze kliknąć. No dobra, także 50 grzybków kontra duch wulkanu. Może się uda, może nie. 50 prób po 1% lecimy. No i niestety, jak widzimy, grzybek na czerwono, także się nie udało, troszeczkę zabrakło, ale to nic. Setny poziom dobity, czyli ten plan mój taki minimum, który miałem, więc jestem i tak zadowolony. Doróbmy sobie na koniec aweczkę oczywiście. No i dobra, właśnie skończyłem sobie robić też jeszcze awkę, dwa grzybki tutaj wleciały. Poziom 101 ostatecznie, także i tak jestem zadowolony, że ten setny udało się przekroczyć, myślę, że bardzo spoko. No i w kolejnych dniach też będę sobie klikał, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A teraz za te dwa grzybki, czy jestem w stanie kliknąć jakieś środowisko? No mogę próbować w sumie, nie? Tutaj chociażby zębika, zobaczmy, dwie próby potężne. O, za pierwszym, łatwo, łatwo. Więc tutaj karmienie do przodu już. I tutaj kogoś do karmienia mamy, Kroksa mamy do karmienia. Spróbujmy Kroksem sobie pokonać tutaj. Uwaga. I to jest za pierwszym, więc karmienie do przodu zawsze, więc spoko. No i tym sposobem prawie 102. Więc generalnie myślę, że spoko. I być może 3 koła inteligencji, 3 koła inteligencji też wleciało. No i dobrze, tak kończymy trzeci dzień, 101 poziom. Dzisiaj to na tyle. Na razie i do jutra.